Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was obiecany wcześniej test. Test ze starcia rodzeństwa zapachów, które poznaliście wcześniej w moich odcinkach. I to będzie Mugler Angel i Mugler Angel Muza. Tak, test przeprowadziłam na grupie 28 osób i byli to moi koledzy i koleżanki z pracy, którym oczywiście bardzo dziękuję. To są najlepsi moi testerzy i odbiorcy, którzy dzielnie znoszą te wszystkie moje fanaberie zapachowe. Oni bardzo ochoczo testują w sumie to dla Was te zapachy. Fajnie, że zaczynają się włączać do dyskusji, że to nie wygląda tylko w ten sposób, że mówią piękny, ładny, brzydki i tak dalej, tylko faktycznie zaczynają coś o tych zapachach mówić więcej. I teraz ja Wam powiem, że przy okazji właśnie tych testów ja dowiaduję się różnych ciekawych rzeczy na temat swoich kumpli z pracy. Czasami, słuchajcie, wychodzi to bardzo śmiesznie, bardzo fajnie, no oczywiście super, dziękuję. Mam nadzieję, że będziecie dalej w tym chętnie uczestniczyć, a ja już za chwilę, w sumie zaraz teraz, przedstawię Wam wyniki tych testów i zobaczycie, który zapach wygrał, który się podobał i co o nich mówili. Dwa zapachy prysnęłam sobie na takie wykonane przeze mnie bloterki. Pokażę Wam, jak to wygląda. Coś takiego. Tu prysnęłam jeden zapach, a tutaj ten drugi. No i oczywiście, kogo tam spotkałam po drodze, to podsuwałam pod nos. Te dwa zapachy były porównywane do siebie jako podobne. Wielkiej różnicy, dużo osób oczywiście myślało, że to jest jakiś psikus i generalnie to jest ten sam jeden zapach na tych dwóch bloterkach. Wytrawniejsze nosy wyczuwały różnicę i mówiły, że na przykład ten Angel Muza generalnie określili ją jako słodszą, miodową, bardzo ładną, ciekawą i tak dalej. No, Angel nie miał aż tak dużo przychylnych opinii. Tutaj faktycznie często się kojarzył grobowo. Takie opinie się pojawiły na jego temat, że właśnie pachnie takim zapachem cmentarza, że właśnie białymi kwiatami, że no prosektorium też tutaj się pojawiło.
Jeden nawet kolega mnie zaskoczył i powiedział, że one pachną jak kobieta po śmierci. Więc no słuchajcie, nie zagłębiałam się dalej w temat, zostawiłam go samego z tymi <laughs> myślami. Wolę o pewnych chyba rzeczach nie wiedzieć. No taki, słuchajcie, taki tam pewnie żarcik, mam nadzieję. O. I tak to mniej więcej wyglądało. Generalnie za dużo kobiet nie spotkałam na swojej drodze w czasie testowania. Było ich tylko 4. Większość to byli mężczyźni. Tak jak powiedziałam wcześniej chyba, grupa 28 osób. I zwycięzcą niekwestionowanym tego starcia okazał się ten zapach. Ja Wam pokażę teraz, jak to wyglądało na piśmie. Mam dowody rzeczowe w tej sprawie. I tak, to jest Angel klasyczny. Tutaj testowała tylko jedna kobieta i ten zapach się właśnie podobał jednej kobiecie i 8 mężczyznom. A Muza zdecydowanie wygrała. Zobaczcie, tutaj jest 19 osób, w tym 3 kobiety. Powiedziały, że to jest zapach fajny i piękny, im się bardzo podoba. No i oczywiście wielkie grono mężczyzn powiedziało, że to jest zapach bardzo ładny, ładniejszy od tamtego klasycznego Angela i im się zdecydowanie podobał. A ja tylko na koniec ze swojej strony mogę dodać, że jeśli macie problem z klasycznym Angelem, to sobie potestujcie Muzę. Ona wypada o wiele lepiej, łagodniej, jest bardziej taka noszalna. Też oczywiście jak najbardziej czuć, że to jest Angel, ale ten jest bardziej słodszy, bardziej przystępny i bardziej jakby łagodniejszy w odbiorze dla większości osób. Także sobie testujcie, próbujcie. Ja Wam dzisiaj dziękuję. Oczywiście Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.